Multiplikator Abu Garcia Ambassador pięćdziesiąt sześć zero jeden Jerk. Okrąglak, beczka, maszynka do cięższych zadań. Kiedy szukałem rozwiązania do obsługi cięższych przynęt, natrafiłem na ten oto multiplikator. Użytkuję go cztery sezony. Używam go przy wędce dwa pięćdziesiąt dziewięć do stu czterdziestu gram i przy wędce dwa trzydzieści do stu dwudziestu gram. Ja łowię nim ciężkimi gumami, ciężkimi jerkami. Zdecydowałem się na niego głównie ze względów cenowych i jak do tej pory jestem bardzo zadowolony. Przy łowieniu dłuższą wędką działają olbrzymie siły. Ten multiplikator nigdy mnie nie zawiódł. Brody, śmiem twierdzić, robią się rzadziej niż przy multiplikatorach niskoprofilowych. Zalety: nieskomplikowana budowa, hamulec walki, hamulec dociskowy, pojemność szpuli. W tej chwili sto siedemdziesiąt metrów, plecionki zero dwadzieścia trzy. Płynna praca. Obsługuje ciężkie przynęty za relatywnie niską cenę w swojej klasie. Przy użytkowaniu multiplikatora zauważyłem jedną wadę. Przy niskich temperaturach aluminiowa obudowa mrozi ręce. Przyjmuje niską temperaturę i nawet przy użytkowaniu go w rękawiczce niestety długo nie połowimy.